Witam wszystkich. Dzisiaj zamknąłem kury wczoraj. Dzisiaj je otwieram. Zobaczymy z perspektywy kurnika, jak wylatują. O, ostatnia już chyba. Tak. Nie wiem, czy mamy jakieś jajko, ale to od... O, strasznie brudne. Muszę zaraz im zmienić słomę. Od... To jest jajko od rosy. Ale starej rosy. No, tutaj ładna kurka, bardzo ładnie upierzona. Zaraz zmienię im słomę i wyjdziemy na, na wybieg. Więc zmieniłem już im słomę. Jedno gniazdo wystarczy. Mam trzy jajka dziennie, więc w zupełności wystarczy. Tutaj mam chyba znowuż problem z myszami. Hmm. Wszystko przez tego koguta właśnie tutaj. Ponieważ musi być pszenica tak tutaj na ziemi. No i dla myszy to jest po prostu idealne. I woda, wodę, jedzenie mają pod dostatkiem. A widzę tam, że coś jest rozdrobnione. O, to na pewno są myszy. Więc będę musiał się z nimi zmierzyć. Jak już koguta dam na wybieg. Tutaj widzicie moje dwa małe psy. Kogut. <laughs> Boi się, ale idzie pies za nim. Dobra, przejdźmy na wybieg. Jesteśmy już na wybiegu. Muszę porobić parę miniaturek, bo wiecie, jak to jest. Miniaturkę chcę, żeby była fajna. A właśnie, tutaj mają wodę. Chyba już się skoczyła. Ale mniejsze z tym. Chciałem zobaczyć, jak ten kanał tutaj. No widać, że wczoraj było mnóstwo wody. Nie wiem, jak jest w środku tutaj. Nie, już zeszła woda w grunt. To najważniejsze. No tutaj widzicie, tu już jest... No już nie ma takiej... Już jest twarda ziemia, więc to wskazuje bardzo dobrze. I właśnie tak to chciałem, żeby wyglądało. Idziemy. Tam widzimy coś kura ma.
Druga ją goni. Ale nie wiem, co to może być. Jakaś żaba, coś, coś, coś takiego, bo one to tak lubią. Sorry was za cięcie, ale znowuż pies mi wyskoczył. A kogut był na luźno. Także musiałem go tam zamknąć. Przejdziemy sobie w ten lasek tutaj. Patrzcie, ile tu jest samych patyków. Tutaj co kury rozgrzebały. Potwornie dużo. Tutaj kury, widzę, się podkopują pod płot, żeby mi żadna... O! Tutaj widzimy, lekka dziura jest. Nie wiem, czy od lisa, czy od kur, czy od czego. Ale wolę to zakopać. Lekko to zakopałem. Myślę, że wystarczy. No, kury chodzą zawsze za panem. Co tutaj? Często tu sprawdzam, czy żadnych jajek nie ma. Jak wiecie, kury lubią znaleźć sobie nowe miejsce, o którym my często nie wiemy. O, jest wszystkie idą. Więc też radziłbym wam przechodzić często cały wybieg kur. Nawet raz mi się zdarzyło, powiem wam, tutaj jak widzicie ten worek, w środku tego worka były jajka, chyba z dziesięć jajek było, osiem, dwanaście, coś takiego, nie pamiętam. No i co? No i jajka w sumie były sprawdzane uważnie, bo to nie wiadomo, czy jajko by dobre, czy nie, tym bardziej jak są upały, tak? No. Więc wszystkie zakamarki radzu-, radziłbym wam sprawdzać. Silka biega sobie. O, kury zawsze <laughs> tutaj idziemy, idę ja, to idą one. Zresztą pewnie też tak macie. To tak już jest. Myślą, że coś do jedzenia czy coś. O, jak szybko idą. Idziemy sobie jeszcze zajrzeć tutaj do tej budki. Ta budka generalnie służyła do pisklaków z kwoką. I nie wiem, czy tam czasem jajek nie ma.
Ale chyba nic nie widzę. Generalnie mogę... O, mogę wam pokazać, jak się uda. O, widzicie tyle co ja. Generalnie ten dach jest otwierany, ale nie, nie widzę tam żadnych jajek. Myślę, że może to być przyrobiony kurnik lub znowuż na dla kwoki będzie z pisklakami. Fajne, fajne to jest dla kwoki z pisklakami, idealne to jest. Że mają taki korytarzyk z osłoniętym dachem, mogą się schować. No fajne, fajne. Fajna sprawa. Mm, piszcie, możecie pisać w komentarzu, jakie są wasze plany na wiosnę. I co? Pamiętajcie o subskrypcji kanału, dzwoneczku. Niedługo też konkurs, więc trzeba mieć polajkowane trzy filmiki, suba na kanale dać i napisać, dlaczego chcesz wygrać, ale to niedługo. Więc do następnego, cześć.